Kolejno otworzyć naszą Biblię i sobie zajrzeć do swojego serca, oczywiście w taki szczególny dzień, jak dzisiaj mamy, tak? Wiecie, ten świat, w którym żyjemy nieustannie na co dzień, w różny swój sposób pyta nas, kim jesteś. Kim jesteś według zawodu, można powiedzieć, sukcesu w swoim życiu, czy może problemów, jakichś poglądów, preferencji politycznych na przykład, tak, jakichś tam statusu rodzinnego, czy może socjalnego. Non stop nas pyta, kim jesteś, tak? Jaki zawód masz, gdzie masz studia, jakie masz poglądy na to, czy coś inne. Gdyby zapytano, to było nas, tak? Co byśmy odpowiedzieli? Pierwsze, co przychodzi na myśl, tak, do głowy, pierwsze, co nam tak można trafi, tak? Jeśli nas zapytać tak nagle, kim jesteś? I pierwsze, co nam odpowiedź. Mam nadzieję, że wielu z nas odpowiedziałoby, że jesteśmy chrześcijaninem. Jestem chrześcijaninem. Byłoby to super. Oczywiście różne mogą być okoliczności, ale mam nadzieję, że jeśli tak nawet przemyśleć, to to będzie pierwsze, co nasze serce, czego ja bym chciałby odpowiedzieć, że w pierwszej kolejności, oprócz tego, że jestem ojcem, mężem, pracownikiem, tam, nie wiem, z narodowości, tam Ukraińcem, czy jeszcze kimś, ale ja jestem chrześcijaninem. To jest najważniejsze. I jak wiemy z Biblii, uczniów Chrystusa po raz pierwszy nazwano chrześcijanami, było to w Antiochii, to jest w Dziejach Apostolskich, bodajże 11 rozdział, pierwszy raz jest wspomniano o tym, że już uczniów nazywali chrześcijanami. Ale co to znaczy w ogóle być chrześcijaninem? Wiecie, z czym to się wiąże? I Ewangelia odpowiada to tak prosto i przy tym się i można powiedzieć i prościej niby, ale i głębiej. Chrześcijanin to człowiek zjednoczony z Chrystusem, tak? To jest jego naśladowca. No i ten werset, ten sam, który przed chwilą czytał pastor, list do Galacjan, drugi rozdział, tak też ja mam go u siebie tutaj. Już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Lecz nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. I to jest właśnie, to jest zasada bycia chrześcijaninem. Jestem nadal tym samym mężem, jestem nadal tym samym ojcem, pracownikiem i Ukraińcem, tak? Ale jest zmieniona moja tożsamość. O tym dzisiaj chcemy się troszeczkę rozmawiać. Bycie chrześcijaninem to nasza tożsamość w Bogu wpisana w nasze duchowe DNA, można powiedzieć. Całkowita przemiana. Nasza tożsamość nie buduje się na jakichś to uczuciach, ani na zachowaniu, lecz na fakcie ofiary Chrystusa, tak naprawdę. Tylko to jest podstawą dlatego, żeby nastąpiła ta nasza przemiana naszej tożsamości. Nie próbujemy w żaden sposób zasłużyć na przynależność do Chrystusa. Po prostu przyjmujemy to. Nie ma sposobów, żeby na to jakoś zasłużyć jakimiś tam uczynkami. No i niby w czym jest związana, krótko mówiąc, nasze bycie chrześcijaninem z wieczerzą pańską, tak? Z tym, do czego przychodzimy, do chleba, do wina. Oczywiście. Wiecie, wieczerza pańska jest jako akt, można powiedzieć, samookreślenia. Teraz wyjaśnię, o co mi chodzi. Wieczerza pańska nie jest No, nie ma być, i mam nadzieję, że i u nas tak też jest, że nie jest takim rytuałem, można powiedzieć, dla podtrzymania duchowej takiej formy. Wiecie, jak jakiś, można powiedzieć, że raz na miesiąc, jeśli chodzisz na siłownię gdzieś tam, na jakiś fitness, no to nie będzie to skuteczne dla nas, tak? Jeśli ja nadal żyję jakoś sobie, no, słabo powiedzmy pod względem zdrowia swojego, wyglądu fizycznego, zachowania fizycznego, jedzenia, to co i ile ja zjadam tak na co dzień, a później raz na miesiąc pójdę sobie na siłownię, to liczyć na to, że to mi pomoże, no nie warto. Tak samo, wiecie, to, że jeśli ja byle jak, może, mam nadzieję, że też nas to nie dotyczy, ale byle jak prowadzę swoje życie chrześcijańskie, bodajże daj Bogu, żeby ono było chrześcijańskie, a później raz na miesiąc przyjdę tutaj akurat na wieczerzę, żeby niby dostać takich wzmocnienia sił. Tak, to jest niby taki szczególny dzień, tak, o tym się będziemy mówić, ale to nie jest to, że to tylko ten jeden dzień, kolejne takie świeże powietrze do mojego serca i jeszcze miesiąc mogę sobie jakoś przetrwać. Nie o to chodzi, nie o tym mówi ani Paweł, ani Jezus oczywiście w Nowym Testamencie. Wieczerza jest świadomym aktem wiary. Wieczerza jest świadomym aktem wiary, w który chrześcijanie u nas co miesiąc. Kiedyś to było co dzień, może co tydzień, różne tradycje, to już takie szczegóły, u nas co miesiąc, tak. To jest świadomym aktem wiary, w którym chrześcijanin na nowo potwierdza dla siebie: jestem odkupiony ciałem Chrystusa, żyję dzięki Jego krwi i należę do Nowego Testamentu, tak? I już odrzucam swoje stare życie, po prostu potwierdzam, oto Panie jestem, dzięki Ciebie, Twojej ofiarze tam na Golgocie, tu przyjmuję to. Ja wiecie, jeszcze za każdym razem, gdy podchodzimy do tego kielicha, czy małych kieliszków, nie ma dużej różnicy, nie tylko wspominamy Chrystusa, ale również czasami takie, że wyrzekamy się fałszywych tożsamości w swoim życiu. Kiedy stoimy przed Bogiem w modlitwie, w takiej ważnej, szczególnej takiej modlitwie, ja tak to widzę, wyrzekamy się takich rzeczy, że tam, zbawienie przez uczynki, nagle może ktoś nadal, czy jakąś taką samowystarczalność, że sam sobie poradzę. Kiedy stoimy przed znakiem ofiary, przed znakiem śmierci naszego Pana, to jaka może być samowystarczalność? Tylko przez to, że to wino, znakiem krwi, które jest, przez to tylko mam jakąś nadzieję w tym życiu. Tak? Czy może wyrzekamy się dobrego religijnego zachowania? Sporo mamy w tym kraju takich, tak? Niestety, że ja przecież żyję dobrze, nawet do kościoła chodzę i to nie dwa razy na rok, a może nawet aż 5. Przy kielichu wszyscy są równi. Nie ma tu żadnych statusów finansowych, społecznych, socjalnych, się jakichś tam. Jest tylko potrzeba Zbawiciela, kiedy przychodzimy do kielicha, podchodzimy, tak?
Też ważne jest, że w czym jest przemiana naszej tożsamości, że ja staję się my. Dużo już było o tym mówione, że ja staję się my. Wieczerza Pańska kształtuje nie tylko mnie osobiście, tak? Ale i można powiedzieć taką kościelną tożsamość też kształtuje. Nie jesteśmy tylko, wiecie, wierzącymi obok siebie, że ty wierzysz, ja wierzę. Taki można ilustracja. Jeśli w niedzielę rano tam o 8 wejść do tramwaju, kolejnego, nieważne jakiego, to prawdopodobnie więcej, w takim kraju żyjemy, to w tym tramwaju więcej będzie katolików. No prawdopodobnie. Ale to, czy to staje ta społeczność tramwajowa nagle zborem? Nie, absolutnie nie, ale ten jest wierzący, no może, i ten jest wierzący, i ten jest wierzący, no może ktoś nie, tak? Ale to nie znaczy, że to zbór tramwajem jedzie. Nie ma ich tej społeczności. Nie ma to, co ich tak naprawdę łączy, nie ma tej relacji pomiędzy sobą, zbudowaną oczywiście na Jezusie, zbudowaną na Jego ofiarze. To po prostu kolejny jakiś tam szczególny wierzący, może człowiek jedzie oczywiście. Jesteśmy jednym ciałem, karmiącym się jednym Chrystusem. Otwórzmy pierwszy list do Koryntian, ale jeszcze 10 rozdział. Dlaczego to ważne i w czym jest w wieczerzy, w czym jest kościelna, powiedzmy, taka społeczność kościelna, przemiana naszej tożsamości. 10 rozdział, wersety 16-17. Kielich błogosławieństwa, który błogosławimy, czy nie jest wspólnotą krwi Chrystusa? Chleb, który łamiemy, czy nie jest wspólnotą ciała Chrystusa? My bowiem, choć liczni, jesteśmy jednym chlebem i jednym ciałem, bo wszyscy jesteśmy uczestnikami jednego chleba. Wieczerza łączy nas. Ona jest sprawą każdego przed Bogiem, ale i również nas jako zboru. Kielich łączy nas, jak ja lubię zawsze o tym mówić, on kielich łączy nas pionowo z Chrystusem i poziomowo ze zborem, no, nawzajem, tak, z sobą. I właśnie to jest taki krzyż, tak, można powiedzieć, że pionowa moja osobista, moja postawa moja przed Bogiem, ale i bardzo ważna ten relacja ta poziomowa z moimi braćmi i oczywiście siostrami też. Tożsamość chrześcijanina jest zawsze we wspólnocie zborowej, nawet kiedy wiara jest to sprawa osobista każdego, tak? Też Wieczerza Pańska powiedział, to już 12 rozdział, będziemy się czytać, Paweł pisze, to właśnie Jezus też w tym i w Łukasza, w Ewangeliach o tym mówi.
To czyńcie na moją pamiątkę jest napisane, tak? 11 rozdział, to 24 werset. Biblijna pamięć, znaczy no nie to, że biblijna, a taka pamięć, kiedy to, o czym mówi tutaj Paweł, pisze, róbcie, znaczy Jezus to mówi, tak? Róbcie, to czyńcie na moją pamiątkę. Taka pamięć to nie nostalgia jakaś tam, przypomnieć sobie po prostu, tam, może popłakać nawet, nie, lecz to jest aktywna obecność prawdy w teraźniejszości. To jest aktywna obecność, nie to, że tam przypomnieć sobie, że jak było, tak, a jak jest i będzie. To nie tylko tam Jezus, tak, kiedyś wtedy tam było święto, to 2000 lat, kiedyś tam dzieci, słuchajcie, dziadek wam opowie, tak to było. Nie, to jest aktualne dzisiaj. To aktualne jest jutro i będzie nasz, może już to nie będzie, a to nadal będzie aktualne. Wieczerza Pańska, ona tak naprawdę prowadzi nas z powrotem pod krzyż po raz kolejny, żeby zastanowić się nad swoim sercem. Tak? Wieczerza Pańska chroni nas przed samooszukiwaniem, o tym, czym mówili, że samowystarczający jestem, nie potrzebuję czegoś, dam sobie rady, a u innych tak, a ty popatrz na siebie. Nie. Stań przed Bogiem, przed tym krzyżem w ten dzień i po prostu zbadaj swoje serce. No i oczywiście wieczerza w jakiś taki sposób, można powiedzieć, uporządkuje nasze życie według Ewangelii, tak? Po prostu w modlitwie stoimy przed Bogiem. Wspominamy nie tylko to, co On uczynił, Chrystus, tak? Ale także kim się staliśmy dzięki temu. Nie tylko to, co On zrobił, ale jak to wpłynęło na nasze życie. Kim staliśmy właśnie chrześcijanami, tak? No i też w 11 rozdział, 26 werset. Ilekroć bowiem zwiastujecie śmierć pańską, aż przyjdzie. Jest ważne, że aż przyjdzie, tak? Czyli po prostu o przyszłości jest mówiona, o tym, że aż przyjdzie. Kiedy on przyjdzie, nikt nie wie o tym oczywiście. Wieczerza Pańska jest, można powiedzieć, ucztą ludzi nadziei. Dzisiaj przystępujemy do tej wieczerzy. Nie wiemy, kiedy nasz Zbawiciel przyjdzie, ale mamy to, On zapowiadał nam to robić i jesteśmy ludźmi nadziei, po prostu co miesiąc przychodzimy, co raz, nieważne. I każdy raz, jak podchodzimy do kielicha, do chleba, po prostu wtedy nasze serce po raz kolejny jest wypełnione nadzieją, że czekam Cię, Panie, aż przyjdziesz. Może już wcześniej się spotkamy się, a może w takich to czasach żyjemy, może i przy naszym życiu jeszcze nie wiemy o tym, tak? Nie żyjemy zamknięci tylko w teraźniejszości, lecz skierowani ku powrocie Chrystusa, to o czym już mówiłem. Chrześcijańska tożsamość jest zawsze eschatologiczna, można powiedzieć, zawsze patrzymy w przyszłość, tak? Jesteśmy obywatelami nadchodzącego królestwa, które jeszcze nie nadeszło tutaj na ziemię, tak? Tylko tu tymczasowo, można powiedzieć, mieszkamy jeszcze tutaj na tej ziemi, ale czekamy na to najlepsze królestwo z najlepszym królem, który jest naszym Panem.
I Wieczerza Pańska, ona nie tworzy naszej tożsamości, tak? Lecz regularnie, można powiedzieć, przywraca nas do prawdy o nas samych. Po prostu kiedy stoję w modlitwie przed kielichem, przed Jezusem, tak? I badam swoje serce, przy kielichu przypominamy sobie, czyim jesteśmy ciałem, czyją krwią żyjemy i dokąd zmierzamy. Po prostu takich trzy, to ja wydzieliłem trzy takich punkta. Jeśli to tak ująć bardziej może krótko, mamy starać się być podobnymi do tego, z kim mamy tą wspólną wieczerzę. Dążyć do tego, by być podobnymi do naszego Zbawiciela, Chrystusa. A to, przyznajmy się, jest bardzo dobry kierunek na przyszłość, tak? Żeby prowadzić takie życie. Do tego zachęcam nas wszystkich.